Pani Joanna Mucha w programie telewizyjnym poprosiła prowadzącego, żeby mówił do niej ministro, czyli pani ministro poszła w gender. Gender to jest taka teoria, która mówi, że cechy uznawane za genetycznie przypisane kobiecie lub mężczyźnie wynikają z uwarunkowania kulturowego lub presji społecznej. Chodzi o to, że społeczeństwo niesłusznie i podstępnie dziewczynki wychowuje na kobiety, a chłopców na mężczyzn, niecnie wykorzystując skłonności genetyczne poszczególnych płci. Dziewczynek do bycia kobietami, a chłopców do bycia mężczyznami i odwrotnie. Wiele cech rzekomo kobiecych i męskich i mających pochodzić z różnic biologicznych gender uważa za mity społeczne i dlatego określenie kobiety jako pani minister jest niesłuszne. Należy w stosunku do kobiety używać słowa ministra, żeby odrzucić przekonanie, że to stanowisko przysługuje tylko mężczyznom. Gender uważa, że język jest jedną z form opresji kobiet przez mężczyzn i należy go zmienić. W Anglii powstało nowe tłumaczenie Biblii, gdzie nie ma Boga Ojca, jest Bóg Rodzic, a Syna Bożego zastąpiło sformułowanie Dziecko Boże. Po to, aby obalić panowanie męskiego szowinizmu. U nas nie tylko ministra Mucha walczy z męskim szowinizmem, robi to także pani Anna Grodzka, która przecież zmieniła płeć męską na żeńską, a ostatnio zmieniła też uczesanie. I teraz czesze się na chłopczycę.